Halo, halo, hej, cześć, witajcie z tej strony Everiles i witajcie w kolejnym, bodajże czwartym odcinku z powrotu na właściwe tory. Dzisiaj widzimy się na meczu z SK Sturm Graz, z austriacką drużyną. Po ostatnich meczach, wojażach tak naprawdę ze Slavią Praga, wygranym dwumeczu 4-3, znaczy wygranym, przegranym, zremisowanym dwumeczu 4-3. Było blisko do awansowania do czwartej rundy, tak naprawdę do baraży, przepraszam, Pucharu Mistrzów, czyli Ligi Mistrzów, ale niestety gramy właśnie z Sturm Graz i cóż, po zwycięstwo jedziemy, co nie? Zmieniłem troszeczkę taktykę, powiedzmy, że nadal chcę grać 3-1-4-2, ponieważ to ustawienie naprawdę mi się wydaje, że będziemy wykorzystywać wszystkie swoje plusy, jakie mamy. Nie będziemy żadnych ujemnych minusów mieli, tak sobie żartując oczywiście. I cóż, bez piłki no to znacznie wyżej sobie dałem. Oczywiście linię nacisku i linię defensywy. Tutaj zmieniłem, aby podawać rozgrywającemu. I tak naprawdę zmieniłem rozegranie piłki po ziemi na tylko ataki lewym i prawym skrzydłem. I cóż, więcej swobody dałem, tak aby po prostu nasi zawodnicy zaczęli grać jak chcą, tak abyśmy nie przeszkadzali im. No i cóż, no zaczynamy tak naprawdę. Zgłaszamy zespół, gramy takim oto ustawieniem, który widzieliście na pewno, bo to troszeczkę długo siedziałem, więc przepraszam, że nie przeczytałem, ale no, zaczynamy. Ja też miałem potężną <laughs> przerwę właśnie od nagrywania. Mam nadzieję, że zauważyliście, że wygraliśmy z Górnikiem 4-1. Ja już nie pamiętam tak naprawdę, co <laughs> miałem wam powiedzieć. I cóż, nie pamiętam, co miałem wam powiedzieć, bo po prostu na szybkości chcę to nagrać, więc jak dla mnie, no niestety powiedzmy, że musimy jechać po zwycięstwo. O, to się zmieniło troszeczkę. Ishak przejmuje teraz piłkę prawą stroną, popatrzmy, Isak, Mikel Isak, Mikel Isak! I Dante na rzut rożny. I nie wiem, jakoś ładniej ta gra wygląda teraz, więc popatrzmy, dośrodkowanie Szatka niestety nie dochodzi do tej piłki, teraz Stronati ją zbiera, Stronati, ale Jäger świetnie tam interweniuje. I popatrzmy, co będzie następna akcja. No niestety odpadliśmy właśnie z Ligi Mistrzów, więc tutaj czas na Redemption Day, chociaż teraz Lema prawą stroną, Sturm Graz, na szczęście chyba zatrzymaliśmy, tak jest, zatrzymaliśmy.
Wściekłych Austriaków z dobrym składem. Jęczer, Kamiński wybija i teraz my lecimy z kontrą. Rafael Ratao lewym naszym skrzydłem, podanie do Isaka. Mikel Isak strzał, ale Siebenhandl broni. Tak mogę zażartować, że on ma 7 dłoni. Hehe, hehe. Powiedzmy sobie po prostu tak <laughs> suchości. Teraz Isak pięknie odebrał piłkę. Isak, wycofanie, Olszon strzela, ale siedmioręki nam broni. Jurg siedmioręki. Tak naprawdę jak to byłby jakiś zawodnik, znaczy jakiś, nie wiem, tytułowy bohater jakiejś książki. Jurg siedmioręki. I teraz Isak. Puchacz. Jäger Isak! Mamy gola! Mikel Isak, 9. trafienie w sezonie. No Isak nam się rozstrzelał. Mamy to zwycięstwo, przynajmniej na razie. Mamy, przepraszam, mamy to prowadzenie, co ja powiedziałem? <laughs> Mamy zwycięstwo po 18 minutach. Tak. Na pewno. I jeszcze przejmujemy piłkę. Ugarte, właśnie to jest ten skład, na który czekałem. Olszon, chociaż Jäger teraz sprytniejszy niż Olszon. Na środku Kiteiszwili, Koch. Ale tutaj jest Mosur. Mosur, który już ma żółtą kartkę. Chyba w przerwie będę musiał go zdjąć. Kamiński traci piłkę. Duarte wybija, ale zbiera Stronati. Olszon na lewo. Puchacz. Podanie prostopadłe do Ratao! I mamy 2-0. Jest 2-0. Lecimy z Austriakami. Lecimy z nimi, nie śpimy. Po prostu gramy piłkę. No i dwóch moich napastników strzela bramkę. To coś, o co walczyłem, coś, nad czym pracowałem cały czas. I teraz siedmioręki. Bardzo niedokładnie. Tutaj jest Szatka, wycofanie, Rajman. Mam nadzieję, że w ogóle Rajman przyjmie w naszej karierze polskie obywatelstwo, bo on na razie jest Niemcem, ale jako właśnie drugie obywatelstwo ma polskie, to wtedy byśmy mieli Polaka na bramce, co nie? <laughs> To by było fajne. Właśnie pod tym kątem troszeczkę Rajmana sprowadzałem, bo nie chciałem mieć Dante Stipicy. Troszeczkę, bo jednak powiedzmy sobie, że ja lubię mieć Polaków w zespole, ale na razie to jest niemożliwe, Ratao! Mamy trzecią bramkę napastnika w tym meczu. Dwa razy Ratao, raz Ishak. Czwarty gol w sezonie Ratao i to zaczyna wychodzić. To ta gra w końcu gra. Mogę tak powiedzieć. Jęczer, Jäger na szczęście nie doszedł do tej piłki, ale piękne dośrodkowanie. I teraz Koch marnuje praktycznie 80% sytuację. Gdyby tylko lepiej wyskoczył. Wow. Nasz przeciwnik miał naprawdę dobrą sytuację na strzelenie gola. A teraz Szatka, Pedrinho, Ugarte, Olszon, Ratao. Pedrinho, Puchacz! No i broni to Siebenhandle. Pan siedmioręki, Jürg.
No, gramy na razie dobrą piłkę. Po prostu. Gramy dobrą piłkę. I teraz Pedrinho. I Szatka z głowy. Nie, Balaj wybija. <laughs> A już chciałem. I teraz Dante. To będzie gol. Bardzo szybki jest Dante, ale Rajman na szczęście tą próbę lobu nam broni. I cóż, ze Sturm Graz wygrywamy na razie 3-0. Jestem <laughs> bardzo zadowolony, bo inaczej nie mogę powiedzieć. Zaczynamy drugą połowę. Drugą połowę, w której no, celem naszym jest utrzymanie albo powiększenie zdobyczy bramkowej. Puchacz, Wutrich wybija, ale Pedrinho tą zgarnia. Szatka, tam był Ugarte chyba. Teraz Dante od rzutu z autu, Wutrich, ale bardzo niedokładne wybicie. My przejmujemy Isak, Pedrinho, Ratao, próbował prostopadle do Isaka, ale to się nie udało. Olson, Ugarte na lewo, tutaj jest Kamiński, przepraszam, na prawo. Isak, wymieniają podania z Ugarte, Kamiński! Siedmioręki broni. I cóż, 50. minuta praktycznie dochodzi Siebenhandl i tutaj Puchacz fenomenalnie zabrał tą piłkę, ale niecelny strzał na bramkę Jorga Siedmiorękiego. Nie wiem, czy Jorg można na Jurka przetłumaczyć? Troszeczkę tak z niemieckiego? To byłby Jurek Siedmioręki. Śmiesznie by to. <laughs> Nie wiem, co mnie za tak naprawdę historię na zmienienie jego imienia i nazwiska naszły, ale naprawdę Jurek Siedmioręki mi się to podoba. <laughs> Szatka teraz wybija. Puchacz na prawo. Tutaj jest Kamiński. Kamiński będzie podawał. Pedrinho. Do środka tu jest Ugarte. Troszeczkę opanowana akcja. Olszon, Puchacz z Ratao. Puchacz z Ratao. Teraz Puchacz sam, ale ten strzał był bardzo leciutki dla Jurka Siedmiorękiego. <laughs> Nie pytajcie mi się, skąd wziąłem Jurka Siedmiorękiego. Nawet nie wiem, po prostu jakoś. Kamiński, Dante wybija, ale my nadal prowadzimy ten mecz. Nie pod względem tylko wyniku, ale także jeśli chodzi o grę i liczebność sytuacji. Ależ teraz fenomenalne prostopadłe podanie, no gdyby tylko Ratao strzelił tak naprawdę lepiej, byśmy mieli 4-0. Popatrzmy, pierwsza poważna akcja, Sturm Grazu. Jeśli to miało być poważne, no to chyba już Zagłębie Sosnowiec lepiej strzela na moją bramkę. No. Powiedzmy, że zostawię to troszeczkę bez dużego komentarza, ale co z lepszego, no to przeprowadzimy zmiany. <coughs> O. Wejdzie sobie Kuczera za Isaka. Wejdzie sobie jeszcze szybszy Soto. I wejdzie sobie Jagiełło. Tylko za kogo? No chyba wejdzie za Olszona.
Pokaż palcem, wierzę w wasze umiejętności. I coś mi się wydaje, że ta gra naprawdę wyszła z bety, bo lepiej mi się gra. Po prostu. Kuen teraz! Ależ błąd tam był naszego jednego z obrońców. Mi się wydaje, że to był Sztronati. Teraz Kuen, ale Rayman broni. Na szczęście dobry wyskok naszego bramkarza. No i mamy tą... O, teraz Kuczera, ale że chodzi jednego, drugiego i poprzeczka niestety. Oj, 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 Kuczera też chce coś strzelić. Mam nadzieję, że to mu się uda. Patrzcie w ogóle, ile strzałów celnych mamy. 14 normalnych strzałów i 10 celnych. Szatka teraz z golem! Czy ja nie mówiłem, że Szatka na 4-0 ma strzelić? Przypadkiem? Gdzieś przy jakimś nieudanym rożnym? No, to teraz krytycy, no, zamknijcie się. Szatka strzelił na 4-0. Można, można. Jeszcze tylko dajcie mi gola Kuczery i będę zadowolony. Tak naprawdę. Szatka, Jagiełło, popatrzmy, Szatka, Ratao, ale dobre ustawienie Ingoltisia tak naprawdę pozwala przerwać naszą akcję. Teraz Soto. Sotko bardzo szybki zawodnik. Ratao chciał strzelać. Nie wiem dlaczego. Nadal utrzymujemy się przy piłce. Kamiński wycofuje sobie spokojnie do Ugarte. Ten fenomenalny tak naprawdę podanie do Kamińskiego, ale to jest samobójczy gol Gregoriego Wutrisia, który po prostu przy próbie strzału Kamińskiego wbił sobie bramkę do własnej bramki. No tak. A nie, to jeszcze bramkarz tam zainterweniował, który sparował piłkę na słupek. Ale co? 5-0. No ja się nie spodziewałem takiego wyniku. Teraz Balaj. Popatrzmy rzutu wolnego. Rejman dobrze obronił ten strzał. Był bardzo niebezpieczny ten strzał, ale przy takim wyniku, czy to było niebezpieczne? Powiedzmy, że tylko w kontekście dwumeczu to było niebezpieczne, bo jeśli by Sturm Graz u nas miało tak grać, jak my u nich, no to byłoby źle. Szatka teraz bardzo blisko lewego słupka bramki Jurka Siedmiorękiego. I co mogę powiedzieć? Ingoltiś, jeszcze Kuczera zbiera tą piłkę, jeszcze mamy jedną sytuację. Ależ podanie, no Kamiński, takiego ciastka nie wykorzystać, no zdarza się. Mamy taki dobry wynik, mogłeś się rozluźnić, przepraszam. I teraz Jäger, żółta kartka, nawet nie. Popatrzmy, Pedrinho, ten, który cały czas dośrodkowuje, Wutrich, na szczęście jego dobra interwencja, to nie jest druga bramka samobójcza w jego wykonaniu.
I popatrzmy, rzut z autu będzie bardzo daleki. Tutaj Ingoltiś nie miał problemów, Balaj też nie, żeby troszeczkę odroczyć nasz atak. Teraz Soto. Ale koniec meczu, mamy 5-0. Jest bardzo pozytywna gra i bardzo pozytywny wynik tak naprawdę naszego całego zespołu. Fajnie mi się oglądało dzisiaj i komentowało ten mecz. Mamy tutaj oczekiwanie. O co tutaj chodzi? Jakaś nowość? A, wywiady po prostu. Fenomenalny wynik. Oczywiście kontynuujmy. I tak, Lubo Szatka, no zagrał jak profesor, no to mogę powiedzieć. Pochwal ostatni mecz. Tak jest. Jestem pod wrażeniem. Tak samo Isak, który też dobrze zagrał. I tak samo Ratao. Abyście widzieli, że tam chwalę swoich zawodników. Proszę bardzo. Pochwaleni. I mam nadzieję, że Mosur, który naprawdę dobrym meczem wszedł do naszej kadry, no tutaj nam się pokaże naprawdę jako kluczowy nasz zawodnik, bo w końcu powiedzmy, zaczyna to wyglądać. A my spotkamy się oczywiście na drugim meczu ze Sturm Grazem, ale tak naprawdę nie wiem, czy pokazywałem mecze ze Śląskiem, no to ledwo wygraliśmy 2-3. No i ze Górnikiem 4-0, 4-1 pewnie dwie bramki Isaka, jedna z karnego, jedna oczywiście Ratao i samobójcza Jaja Banana. Nawet sobie sprawdziłem go. Ciekawy zawodnik. Banana. Tak samo jak Jurek Siedmioręki. Widzimy się w następnym meczu oczywiście. Okej, więc wracamy do naszego kochanego dwumeczu. Wychodzimy tym samym składem praktycznie, bo nie musiałem nic zmieniać, nikt mi na szczęście nie wypadł. Tutaj jeszcze wam pokażę tak naprawdę, co się stało. Hat-trick Olszona, bramka Isaka w Ekstraklasie. Jest dobrze, nie jest najgorzej. W Ekstraklasie Isak, Pedrinho i Olszon mają po 3 bramki, to są nasi najlepsi strzelcy. W Pucharze Mistrzów no, najlepszym strzelcem jest Isak z 6 bramkami. W Eurocupie, czyli w Lidze Europy, na razie Rafael Ratao jako 2 bramki. I najlepszym piłkarzem ogólnie no to Patrizio Stronati, czyli ten wielki transfer z Banika Ostrawy. Więc przejdźmy do składu drużyny. Tak naprawdę gramy tym samym składem, bo nie opłaca mi się tego zmieniać. Zgłaszamy zespół, przechodzimy do meczu.
Od razu jesteśmy na naszej ziemi, na naszej poznańskiej ziemi tak naprawdę. Jurek Siedmioręki znowu jest. Nie wolno nam zmarnować wysiłków pierwszego meczu, bo to by było po prostu zwykła nieodpowiedzialność Lechitów. Mamy tak naprawdę zajebisty wynik na ten dwumecz i nie musimy tak naprawdę nic robić, by przejść. Znaczy się nic robić. Trzeba bronić. <laughs> Po prostu. Stronati, wyrzut, Wutriś wybija. Tutaj jest Lema. Lema znowu <laughs> bardzo niebezpieczny w pierwszych minutach. Tak jak ostatnio. Teraz Ingoltiś. Ale Pedrinho przejmuje tą piłkę. Pedrinho, tu jest Isak. Isak! 11. bramka w sezonie. Druga minuta. Mikel Isak już ma 11 bramek na koncie. Pronto! Po prostu pronto. Vabene. Lecimy. Stankowicz, Ingoltiś, Kiteiszwili, Koch, Ingoltiś. Mamy 6-0 w dwumeczu, że Sturm Graz. Niesamowite. Teraz Kamiński prawą stroną. Kamiński! Jeszcze Kamiński. Wycofanie Pedrinho! Jurek tam się rzucił, ale niestety nieudanie. Stronati, Ugarte. Koniec akcji. No i Jurek siedmioręki. Czy będzie dokładnie? Bardzo dokładnie do Kiteiszwiliego. Jantscher. No i nie mają nawet rzutu rożnego. Wow, pierwszy strzał, jeden gol. Niesamowite Isak. Dziękujemy. Teraz jeszcze wystarczy, żeby Ratao. Wiem, że za dużo proszę czasami, ale no. Trzeba mieć ambicje. Ingoltisz, Jantscher, Gazibegowicz. Ależ było blisko. Nie wiedziałem totalnie, co się dzieje z moimi obrońcami. Nie wiedziałem, co się dzieje. Było bardzo blisko, żeby Gazibegowicz strzelił nam bramkę. No i Bekim Balaj. On chyba grał w Pogoni, jeśli się nie mylę. Tak, to ten chyba. Bekim Balaj. Puchacz, daleki wrzut, Isak czy siedmioręki? Siedmioręki wygrywa. Jurek, na razie dobry mecz. Mosur, ale Kiteiszwili przejmuje tą piłkę zgraną z głowy przez Mosura. Ingoltisz prawą stroną leci Sturm Graz, Lema. Stronati daje się ograć, Mosur dobry wyskok, wybija jeszcze tą piłeczkę. Gazibegowicz ma tą piłkę, oddaje do nas, Ugarte, Isak. Isak prawą stroną schodzi, Isak! 2-0.
Proszę Państwa, 2-0. 7-0 w dwumeczu. Totalnie Sturm Graz jest na łopatkach. Ja tak naprawdę drugiego takiego meczu, chyba nigdy, dwumeczu, przepraszam, nie ujrzę w tym FM-ie. Jeszcze przejęcie. Isak. Wycofanie Kamiński, wycofanie trzykrotne. Pedrinho, czterokrotne. Oczywiście w przerwie nawet już mogę zmienić Kamińskiego, bo Kamiński naprawdę ma bardzo słabą wytrzymałość. I bardzo często jest tak, że jest zmęczony już po prostu po pierwszej połowie. Więc niech chwila sobie pohasa. Mamy dobry wynik. Mamy bardzo dobry wynik. No jak Sturm Graz by nam strzelił 8 goli teraz, no to ja nie mam pojęcia, co ja mam za pecha. Bo my oczywiście wygramy po bramkach na wyjeździe. Nie, jakby strzelili 7 bramek, no to oni wygrywają. No to tak. No to byśmy byli, lekko mówiąc, w czapie. I teraz Bekim Balaj! Jest honorowe trafienie dla Sturm Grazu. Dobre podanie Kocha. Przepięknie przeciął naszą obronę jednym podaniem. No i Bekim Balaj, no fenomenalne zgranie, ale też Rejman mógł się lepiej zachować. Mógł pokryć ten krótki słupek, bo na długi raczej by to nie wpadło. Więc okej, mamy teraz akcję, ale ja chcę zmiany. Tymoteusz Puchacz schodzi, wejdzie Soto. I mi się wydaje, iż to jest chwila dla Dźwigały. Zobaczmy. Gazibegović, Jančer, Jäger, Kiteiszwili. Jäger na prawo, tu jest Lema, Balaj, Kiteiszwili, Jančer. Popatrzmy, Jančer przy piłce, lewa strona, Gazibegović będzie szukał dośrodkowania. Jest, ale wycofanie, Kiteiszwili, Jäger. Koch, bardzo spokojnie grają, dobre, długie podanie, Jančer, teraz nie faulujmy, dobrze, Kiteiszwili. Wypychamy ich teraz, Lema. Ależ drugie podanie Kocha. Fenomenalnie to robi teraz Koch. I fenomenalnie znaleźli na nas tak naprawdę sposób, kiedy nam skrzydła nie działały, no to mogli grać jak chcieli. Teraz Ratao, Pedrinho. Pedrinho, bardzo niecelny strzał. I tak naprawdę jedyne, co teraz możemy zrobić, to może coś, co nie będzie się podobało, ale zażądamy więcej od całego składu i cofniemy się na ostrożną. Chciałbym wygrać ten mecz, bądź go zremisować, bo to jest potrzebne jednak do współczynników.
Bo są one potrzebne. I popatrzmy, Stronati. Isak! Było blisko na hat-tricka Isaka. Teraz Jurek Siedmioręki wybija piłkę. Będzie to piłka Lemy. Lema fenomenalny występ w tym meczu. Na razie. Ugarte, Balaj, na szczęście ponad bramką. No i naprawili te grafiki w końcu. Popatrzmy, Stronati, Dźwigała. Dźwigała, nie strzelaj. Dobrze, Pedrinho! Jurek Siedmioręki broni to i paruje na rzut rożny. I teraz Pedrinho. Z prawej strony, tutaj jest Szatka, wybijają zawodnicy z Grazu. Patrzmy, Quen, na szczęście Soto tutaj jest. Bardzo szybki Soto, bardzo szybki skrzydłowy. No i zażegnujemy tej niebezpiecznej akcji, niebezpiecznego kontrataku tak naprawdę zawodników z Austrii. No i co? I będziemy cieszyć się remisem zapewne w tym drugim meczu. Po wybitnym pierwszym meczu tak naprawdę. Chyba że teraz będzie cudowna bramka Soto, Isak, Jurek Siedmioręki broni. Mamy koniec! 2-2 Sturm Graz. U siebie dużo gorzej się zaprezentowaliśmy. Kontrolowaliśmy przebieg tego dwumeczu, trzeba pocieszyć ich. Nie widziałem powodu, by go zmienić. No, Ratao odegrał swoje i tyle. Mamy dodatkowe 3 miliony na koncie, więc jest bardzo fajnie tutaj Klopcić, czyli nasz fizjoterapeuta ze Słowenii, dostaje jakieś tam pieniążki. I cóż, to jest wygrany skład. To jest skład, który dostał się tak naprawdę do grupy. Tylko jeszcze jakiej? Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś grupa śmierci wpisana z nami, bo bym się załamał z deka. I jak jest właśnie ta Liga Europy, no to teraz będzie bardzo mało ekstraklasy. I sprzedajemy Ramireza. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Można powiedzieć, że Ramirez grał dobrze do czasu. Sprzedajemy go z zyskiem. Cieszę się bardzo. Jeszcze właśnie transfery. Alan Czerwiński zmieni klub. Pójdzie najprawdopodobniej za milion do Rakowa. Joao Amaral odejdzie nam najprawdopodobniej do Cracovii, więc ci dwaj nasi byli skrzydłowi odejdą nam do tego samego klubu, bo daje po prostu najwięcej Cracovia. I przyjdzie do nas tak naprawdę Lucas Hermes. Jest nadal dostępny. Bije się o niego Zagłębie i Śląsk, no to ja też się włączę.
Dobrze zagrał w rezerwach Mainz. Mogę tak naprawdę spróbować go ściągnąć. Może się tak naprawdę odpłaci. Jeśli nie, to trudno. Ja jeszcze będę tak naprawdę w gwoli ścisłości szukał jakiegoś skrzydłowego polskiego, bo tak naprawdę mamy troszeczkę mało ich i mogę powiedzieć, że wstępne ruchy będą poczynione. Na pewno z wypożyczenia cofnę Kołtańskiego, jeśli będę mógł. Znaczy się mogę, ale jeśli będzie mi potrzebny bardziej, bo Kołtański no super się rozwija. Decyzje 16, gra bez piłki 15, przyspieszenie 13, przegląd sytuacji 11, opanowanie, technika dobra, tylko żeby jeszcze popracował tak naprawdę nad dośrodkowaniami i to jest naprawdę wybitny zawodnik Ligi Polskiej. Tutaj właśnie mnie dziwi, bo jest Polak Joshua Klukner, który zapewne niby się urodził w Warszawie, ale na ile to jest prawda, to ja nie wiem. Niby jest to Polak, zobaczymy, może go też ściągnę. Przeglądam U21, bo tutaj są najczęściej najlepsi zawodnicy. No i chyba nie muszę nikomu wspominać o Leroye Abandzie, który naprawdę często zmienia właśnie narodowość na polską. W U20 też jest kilka fajnych nazwisk, tak naprawdę, chociażby jak Xavier Dziekoński, czy go tutaj akurat nie ma, ale czy nasz zawodnik Filip Borowski, chociażby, też mam kim dysponować. Zobaczymy. Mamy 12 milionów na koncie, to jest bardzo dużo, 86 tysięcy tylko, ale niedługo poprawi nam się budżet, bo właśnie wydaliśmy 4 miliony 800 w tym okienku po to, by zyskać tylko 900. Więc teraz byśmy mieli gdzieś 3 miliony, tak plus minus szybko liczę, jako trafione do naszego klubu i by mógł jeszcze nad kimś popracować. Więc możecie dać mi znać, kogo mogę ściągnąć. No i cóż, ja kończę na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Hej, cześć, no i na razie.